Witam wszystkich w kolejnym materiale na tym kanale. Z tej strony Szymon z kanału HistorycznyTop, a to kolejny materiał na ciekawostkach historycznych. Zaczynajmy. Ich żywiołem była wojna, pochody i bitwy, ale nade wszystko napady na miasta i wsie nieprzyjaciela. To one dostarczały tego, czego lisowczycy pragnęli najbardziej – łupów. Pozostawały po nich tylko zgliszcza spalonych chałup, płacz, strach i nienawiść. Pewnej pogodnej nocy, gdzieś na rosyjskim stepie, sen mieszkańców chutoru przetrwało dudnienie kopyt po suchej ziemi i blask płonących pochodni. Nim ktokolwiek zrozumiał, co się dzieje, w wąską uliczkę między rzędy chałup wpadł oddział jeźdźców. Rumor uczynił się większy. Krzyki, groźby i łkania kobiet wypełniły tą spokojną dotąd okolicę. Chaos rzezi wyrywał ze snu coraz więcej mieszkańców, którzy z przerażeniem w oczach ginęli od razu w polskich szabel. Wreszcie strzechy rozbłysły kolorowym płomieniem, oświetlając krwawe igrzysko. Rankiem, gdy pierwsze promienie słońca wychynęły zza horyzontu, z chutoru pozostały czarne zgliszcza dopalających się chałup. Na bitej drodze leżały trupy mężczyzn, kobiet i dzieci. Gdzieś zaskomlał pies, gdzieś czarne ptactwo krakaniem zwoływało na żer. Ci, którym udało się przeżyć, opuścili okolice, a wraz z nimi szedł strach przed Lisowczykami. Kiedy skromny szlachcic Aleksander Lisowski w 1607 roku zapukał po raz pierwszy do kwatery Dymitra, nikt zapewne nie przypuszczał, że przed samozwańczym carem stoi człowiek, którym matki będą straszyć rosyjskie dzieci jeszcze w 100 lat po rosyjskiej wojnie domowej. Kariera Aleksandra Józefa Lisowskiego zaczęła się dobre parę lat wcześniej. Już u schyłku XVI wieku wraz z innymi Polakami wstąpił na służbę do hospodara mołdawskiego Michała Walecznego. Tam po raz pierwszy spotkał się z tatarską szkołą wojowania i poznał reguły wojny podjazdowej oraz cenione przez Tatarów szybkie i niespodziewane zagony na ziemię nieprzyjaciela. To, czego nauczył się na Multanach, miało mu się przydać w przyszłości. Lisowski bowiem szybko pojął tatarską szkołę wojowania i, zdaniem niektórych historyków, doprowadził ją do perfekcji.
Na reputację postrachu rosyjskich dzieci Lisowski pracował rzetelnie. U progu swego pobytu w Rosji, na rozkaz Dymitra, zebrał oddział kozaków dońskich i wraz z nimi rozpoczął krwawe żniwa. Sukces szedł jego śladem. Pokonał oddziały cara Wasyla Szujskiego, dowodzone przez Chowańskiego i Lapunowa, a nawet zdobył Kołomnę. Szczęście opuściło Zagończyka i jego zabijaków dopiero w bitwie przy Niedźwiedzim Brodzie w 1608 roku. Pobity, ale nie rozproszony oddział lekkiej jazdy wycofał się do Tuszyna, gdzie stał Dymitr. Szalbierz, jak nazywano Dymitra, pochwalił Lisowskiego i dał mu nowe zadanie. Tym razem wspólnie ze starostą uświackim Janem Sapiehą miał opanować klasztor troicko-sergiejewski. Lisowski i Sapieha z zapałem przystąpili do nowego zadania, licząc na szybki i spektakularny sukces. Tymczasem oblężenie dłużyło się i nie przynosiło oczekiwanych rezultatów. Sapieha to ostrzeliwał, to szturmował klasztor, a Lisowski, któremu przykrzyło się pod twierdzą, grasował po ziemi suzdalskiej i włodzimierskiej, łupiąc i paląc. Zapędził się nawet na Powołże. Dotarł do Jarosławia, po drodze zdobywając Kostromę i Galicz. Mijały kolejne miesiące służby. Lisowczycy się wykruszali, a ich miejsce zajmowali nowi, których kusiło złoto i sława. Nadszedł jednak rok 1609, a do wojny z Rosją, będącej dotąd prywatną awanturą grupy magnatów, włączyła się oficjalnie Rzeczpospolita i król Zygmunt III. Polacy podziękowali Dymitrowi za służbę i wrócili do kraju. Wraz z nimi poszedł Aleksander Lisowski. Osiadł wówczas w Zamku Zawołockim nad samą granicą rosyjską. Nie zaprzestał jednak wojennych wypadów. Organizował je dalej, łupiąc i paląc pograniczne okolice. Na tym zbójeckim procederze zeszły mu 2 lata. W 1611 roku Sejm zdjął banicję z Lisowskiego i powołał go do służby królewskiej. Hetman Jan Karol Chodkiewicz przyjął go pod swój znak, zaznaczając jednak, że służy za darmo. Wolno mu jednak łupić kraj nieprzyjaciela. To Lisowskiemu, dowódcy lekkiej jazdy, odpowiadało. Przyzwyczaił się do takiej służby, w której łatwiej było o grosz niż na żołdzie Rzeczypospolitej.
Rozpoczęły się teraz dla Aleksandra Józefa Lisowskiego tygodnie ciężkiej pracy werbunkowej. Wyszukiwał ludzi odważnych, ale i niepokornych, gotowych w każdej chwili do poświęceń, ale łasych na łup i bezlitosnych, słowem zabijaków na wzór kmicicowskiej kompanii. W rozległej Rzeczpospolitej pod rządami Zygmunta III Wazy znalazł takich wielu. Werbowanych przez siebie harcowników zachęcał do służby następującymi słowy. Orężem waszym będzie szabla i rusznica, łuk z sajdakiem, rohatyna, koń lekki i wytrwały, ani wozów, ani taborów, ani ciurów nie ścierpię. Wszystko nosić będziecie z sobą. Natrzeć zuchwale, kiedy trzeba rozsypać się, zmylić ucieczkę, znów się odwrócić, nieprzyjaciela zaskoczyć. Oto dzieło wasze. Przebiegać najodleglejsze szlaki nieprzyjacielskie, krainy palić, wsie burzyć, miasta, pędzić przed sobą trzody bydła i jeńców tysiące, nie przepuszczać nikomu. To odtąd jedynym zatrudnieniem waszym. Ile byli warci Lisowczycy, pokazała kampania w 1614 roku. Lisowski nie oszczędzał swoich zabijaków, przeciwnie, od razu rzucił ich na głęboką wodę. Wraz z Andrzejem Sapiehą wyprawił się pod oblężony przez Rosjan Smoleńsk. Cichcem omijając warty, przekradł się przez linię przeciwnika. Gdzie musiał tam rozkopywać szańce, niszczył armaty i wycinał Rosję. Tak dostał się do twierdzy, przywożąc z sobą zapasy żywności i broni. Jeżeli ludzie Lisowskiego liczyli na odpoczynek w mieście, grubo się pomylili. Sielanka szybko się skończyła, gdyż rozkazano im wyruszyć w głąb Rosji. Mimo że Lisowczycy w ciągu dnia pokonywali 100-150 kilometrów, wymykając się nieprzyjacielowi lub niespodziewanie go atakując, wyprawa odniosła połowiczny sukces. Owszem, Lisowski absorbował uwagę wojsk rosyjskich i niszczył ogniem i mieczem tereny wroga, ale i sam uległ dowodzonej przez kniazia Pożarskiego armii. Raz dał się nawet zaskoczyć rosyjskiemu podjazdowi. Czy to ze zbytniej pewności siebie, czy zaniedbania nie wystawił warty. Nocą na śpiących Lisowczyków napadli Rosjanie. Tu jednak Lisowski wykazał się talentem. Zdołał opanować panikę, zebrać oddział i pobić przeciwnika. Mimo niepowodzeń mianowano go pułkownikiem jego królewskiej mości. W styczniu następnego roku otrzymał od Chodkiewicza rozkaz zebrania nowego oddziału. Tym razem udało się zaciągnąć tylko 600 ludzi. Mimo to Lisowski wyruszył do Rosji na dobrze sobie znane szlaki. Znów jego śladem szły ludzkie jęki i dym palonych chałup. Podczas wyprawy 1615 roku dotarł podobno aż nad brzeg Morza Białego.
Była to ostatnia jego wyprawa. W 1616 roku zginął. Śmierci Lisowskiego towarzyszy tajemnica. Nie wiadomo, czy został otruty, czy zamordowany. Lisowczycy zawrócili do kraju i tam przebywali przez cały 1617 i 1618 rok, łupiąc Rzeczpospolitą niczym wrogą ziemię. W tym materiale to wszystko. Mam nadzieję, że temat Lisowczyków został tutaj Wam nieco przybliżony i że wiele nowych osób dowiedziało się czegoś, czego nie wiedziało wcześniej. Po więcej odsyłam Was na stronę www.ciekawostkihistoryczne.pl. Jeżeli chcecie obejrzeć inne filmy o historii, wejdźcie na ten kanał i obejrzyjcie inne filmy, jest ich tutaj już kilkadziesiąt. Autorem tekstu był Kacper Śledziński, a czytał dla Was Szymon z kanału HistorycznyTop. Zapraszam również do siebie. Do usłyszenia.